Na tej sali padło dziś ze strony Zjednoczonej Prawicy, posłów PiS i Solidarnej Polski wiele słów o bezpieczeństwie energetycznym i zabezpieczeniu Polski na wypadek kryzysu, który właśnie przeżywamy. Mówili o tym, jak dają sobie radę, jak Polska w ich rękach jest bezpieczna i jak jest fajnie. Słuchając ich, przyszło mi na myśl porzekadło: kiedy zaczynają dużo mówić o ojczyźnie, to znaczy, że pewnie znowu coś ukradli. Ukradli pieniądze na inwestycje, ukradli rezerwy, ukradli bezpieczeństwo. Dziś strategiczną rezerwą potrzebną Polsce jest węgiel. W maju agencja otrzymała zlecenie utworzenia rezerwy strategicznej węgla. Na ten cel zostało im przekazane 3 miliardy, podkreślam, 3 miliardy złotych. Dziś przeprowadziliśmy interwencję poselską w Agencji Rezerw Strategicznych. Prezesa nie ma, dyrektora nie ma, nie ma nikogo, kto mógłby odpowiedzieć na dwa proste pytania. Gdzie jest węgiel? Gdzie się podziały 3 miliardy złotych na zakup tego węgla? Nadzór nad RAR sprawuje Morawiecki, nad premierem nadzór sprawuje Kaczyński. To PiS odpowiada za tchórzostwo, kłamstwo i prawdopodobnie kolejną malwersację publicznych pieniędzy. Dziś po raz kolejny PiS pokazał ludziom środkowy palec.